Nasze dwie panie, panią, panią Alinę Ruczuk i panią Lubę i baciuszkę Mirosława. O, ja w tej chwili Ja w tej chwili daję tutaj bezpośrednim naszym koordynatorom z naszego stowarzyszenia, z Bielskiego Bractwa, dla pani Ireny, bracicy Ireny, która dalej to wszystko poprowadzi organizacyjnie. Dziękuję Państwu.
Ja jeszcze chciałam do, dodać, że jeszcze do organizacji tego konkursu przyczynia się Bielski Dom Kultury. I witamy panią dyrektor. W tym roku nas jest mniej osób, jak tutaj pan powiedział, i ze względu dlatego nie będziemy robić żadnych przerw. Od razu wszystkie osoby, tam ponad dwadzieścia cztery osoby jest, tylko, tylko to bez przerwy, każdy, będzie każdy zaprezentuje swoje wiersze, dobrze? I tak pierwszy, pierwsza osoba to jest Hania Bazyluk z przedszkola. Zapraszamy. I przedstawię wiersz świąteczny podarunek.
Obudziłam się i patrzę, niespodzianka na stoliku, kolorowe i przecudne pisaneczki są w koszyku. Skąd się wzięły, co za cuda? Czy wyjaśnić mi się uda? Chyba czarodziejka mama wczoraj je zrobiła sama, a dziś rankiem przemówiła, chodź tu do mnie, córciu miła, i wręczyła mi jajeczko i koszyczek ze wstążeczką. No a potem mi życzyła, bym w ten czas szczęśliwa była. Niech po świecie wieść się niesie, wszystkim mów Chrystos woskresie.
Dziękujemy dla Hani, a zapraszam Smagłowską Jul- Julię z wierszem Paschalne Jajeczko.
Spójrzcie tylko na talerzyk, co za cudo na nim leży. To jajeczko, ale, ale ono nie jest zwykłe wcale. Jest prześliczne jak laleczka. Tu serduszko, tam kropeczka.
Tu listeczki, a tam kwiatki, zawijaski, paski, kratki. A na stole zobaczyłam więcej takich jajek jeszcze. Po cóż wszystko to zrobiłaś? Powiedz, mamo, powiedz wreszcie. Gdy mamusi wysłuchałam, to się wreszcie dowiedziałam. Przyszła Pascha, święto świąt i te cuda właśnie stąd.
A przedstawi teraz nam wiersz swój y, Monachowicz Nikola, już to z, z, z grupy sześciolatek. Zapraszam, zerówki.
Paschalnoje jajco, pasmatrike, sto za cudo, położyła mama w bludo, tu jajco. No nie prostoje, załatoje, raspisnoje, słowna jarka ja i grób. Już pałoski, zawituszki, noga maleńkich koliecek, zwiość krówocka i serdiecek. Dlaczego wsie ety kraski, słowna w starej dobrej skazkie? Mama всем dała otwiety, Pascha, prazdnik, samy świetły, a jajco i zwieś na mnie, symbol żyzni na ziemię.
Zapraszam teraz Monachowicz Sergiu, Monachowicza Sergiusza z wierszem Chrystus Woskres.
Звенят, поют колокола, лучами греет всех весна, все небо синее, как море, и верба в белом уборе. Весна надела украшение, и в честь святого воскресенья песнь птиц наполнен лес. Христос воскрес! Христос воскрес! Ciepłом лучей пришла весна, кулич и Пасху принесла, красиво яйца расписала и z nami Boga прославляла. И люди радуются Пасхе, дети блестят от счастья глазки, весна цветет, по чудес. Христос воскрес! Христос воскрес!
Dziękujemy y, dla Sergiusza, a teraz Suproniuk Jonasz zaprezentuje nam wiersz Jak lubię ja prazdnik Paschy.
Tak lubię ja праздник Пасхи, приготовлюсь <coughs> четвергу. Бабушка яички красит, я ей тоже помогу. На скорлупке хрупкой, тонкой, для людей, для красоты крашу кисточкой тихонько крестик, солнышко светит. Светлый праздник воскресенья подарю своим друзьям по яичку с поздравлением и скажу, раскрасил сам.
Z wierszem Pascha zapraszam Wiercioch Tadeusz. Wiercioch Tadeusz powie.
Яркими красками яички покрасили и спекли куличики, и пшеном украсили. Пасха! Пасха настает! Веселится весь народ! Все танцуют, пляшут, музыку включают, всю еду для Пасхи вместе собирают, а потом яичкам каждый угощает. Кушают все яйца в доме, за столом. Пасха — этот праздник счастья. Каждый год приходит в дом.
Z wierszem Przygotowania do świąt zapraszam Własiuka Antoniego.
Przygotowania do świąt. W naszym domu przed świętami wielkie zamieszanie mamy. Mycie okien, no i kurze. Mama czyści lustro duże. No a ja swoje zabawki powkładałem już do szafki. Mama mówi, że to wszystko po to, żeby było czysto w naszym domu przed świętami. A że siebie też sprzątamy. Chyba trzeba sporo trudu, by się pozbyć duszy brudu.
Lecz serduszek pozmywanie jest ważniejsze niż sprzątanie, bo gdy na Paschę z mamą i tatą pójdziemy, to nie czysty dywan, ale swoje serduszka w dar niesiemy.
To wszystkie już kla- y, dzieci z, z grupy przedszkolnej i teraz zapraszamy ze szkoły.